Czyli co, możemy działać, tak?
Tak.
To słuchaj, to dwie rzeczy.
Mhm.
Do pracy idziesz?
Tak.
Czyli będziemy kończyli pod kebabem?
Mhm.
Okej. I druga sprawa, pojedziemy sobie tam na rondo koło dworca PK, dawnego PKS-u i tam będziemy chcieli zawrócić.
Mhm. Mhm.
Dlatego o tym mówię, bo nie wiem, czy pamiętasz, tam robiliśmy kiedyś taką akcję, że tam zawracaliśmy.
No, pamiętam.
I mieliśmy dylemat na środku ronda, jak będziemy zjeżdżać z tego ronda, to którym pasem będziemy zjeżdżać, nie?
Mhm.
Bo tam nie ma musu, ale lepiej by było, żeby sobie przed zjazdem do prawej zjechać na prawy pas, ok?
Do prawej. Mhm.
I zjedziemy sobie prawym pasem. Na przykład na Limanowskiego tego nie możemy zrobić na rondzie, bo są linie ciągłe, nie możemy zmieścić z lewego na prawy pas.
Mhm.
Dobra, no to jak wszystko wiemy, to możemy jechać. Światła migania jeszcze. Do tyłu w lewo.
Mhm.
No ale weź jeszcze do tyłu, zobacz, tak lepiej równo, no pewnie.
Jeszcze?
Już, no, żeby równolegle lepiej się ustawić. Po co potem się tak gimnastykować? Do wyjazdu i w lewo. Jedziemy prosto jeszcze. Dominika już nie przyspiesza.
Mhm.
Umiarkowaną utrzymaj, no właśnie. Umiarkowaną prędkość utrzymaj, bo w razie gdyby nas złapała zmiana świateł.
No dobra.
Dobra, tylko jedna rzecz. Ja bym od hamowania zaczął, a potem sprzęgło.
A.
No. Na skrzyżowaniu po ruchu okrężnym na rondzie będziemy zawracać, czyli czwarty zjazd z ronda.
Mhm. Mhm.
Wszystko wiemy?
Tak.
No jeszcze zwolnij, jeszcze, jeszcze zwolnij, żeby był też czas, żeby jedną dwójkę włączyć przed tym rondem, co? I zawracamy.
Mm.
My pamiętamy, żeby przed zjazdem zmienić na pas prawy.
Mhm.
Ok, zrobimy to po minięciu tego zjazdu, tego trzeciego, czyli teraz kierunkowskaz prawe lusterko.
Mhm.
Jeszcze raz spójrz prawe lusterko, dobra. Powtórzymy kierunek. Ok. A teraz na skrzyżowaniu z sygnalizacją będziemy w prawo skręcać.
Mm.
Czyli ten zjazd tutaj.
Czyli tu w prawo, no, na skrzyżowaniu. Dominika, coś zaspałaś, no strzałka się pojawiła.
Hmm? No.
Sprawdź, jak z pieszymi jest. Jak jest dobrze, to no.
Mhm. To można.
Z lewej tam jeszcze zobaczmy, jak spod dworca, czy nikt nie jedzie. A po skręcie piesi, czy im się nie zmieni sygnalizacja. Dobra.
Póki co czerwone mają.
Może być tak, jak przed skrzyżowaniem czekasz, że ci zasłania sygnalizator, na przykład to lusterko, moje lusterko, ten słupek.
Mhm.
Trzeba się trochę z fotela ruszyć, nie?
Mhm.
Dobra, idziemy na rondzie prosto, czyli drugi zjazd. Wszystko wiemy?
Mhm.
Czyli ja się nie odzywam i działamy, tak?
Mhm. Mm.
Wydaje mi się, że jedynkę trzeba włączyć, to po pierwsze. Wydaje mi się, że można było jechać, bo prawy pas był wolny. No.
Siu.
No. I jak tam?
Można jechać.
To gaz. Dominika, kierunek prawy, nie. Też za długo, żebyśmy z tym lewym kierunkiem nie jechali, bo ci posądzą nas, że my dalej będziemy jechać.
No tak. I będą czekać.
Będą czekać, a można by to tak wcześniej zasygnalizować. Skręcamy w prawo tutaj za przystankiem autobusowym. A teraz w lewo, na najbliższym tutaj skrzyżowaniu skręcimy.
Mhm.
No tu w lewo, na skrzyżowaniu, to jest skrzyżowanie.
Tutaj.
No. Lusterko. Okej. Przed nami skrzyżowanie, będziemy jechać prosto.
Mm.
Dobra, jedziemy prosto na skrzyżowaniu. Wiemy tutaj, jaka sytuacja tutaj, czy ustępujemy komuś?
Z prawej chyba, jak pamiętam.
No z prawej równorzędne, tylko z prawej skrzyżowanie równorzędne, jechać prosto.
Tak.
Teraz nie rozpędzaj, tu po lewo w bramie zawrócimy tej czarnej, zobacz po lewo.
Mhm.
Jak te murowane czerwone słupki, zawróć, wykorzystaj wjazd do bramy.
Dominika, starczy.
Mhm.
Dobra.
Mhm.
To fajnie by było, żeby teraz chociaż prosto mieć koło, bo masz koła skręcone jeszcze w lewo, żeby...
Mhm.
Okej, dobra. No i zawracamy. No jasne, bo zanim się wygrzebiemy.
Poczekam aż tego. No.
Zobacz, Dominika, on będzie skręcał chyba.
Mhm.
Z tyłu, nie patrzysz? No właśnie, dobra. No i do stop i do przodu. Teraz proszę pani, w lewo idziemy na skrzyżowanie. Skrzyżowanie równorzędne cały czas, tak?
Mhm. Tak.
Jak tutaj? Ustępujemy komuś?
Z prawej i z prostej, z przeciwnej.
No, tak. No, pozajmowane wszystko. No ja bym w takich sytuacjach Dominika sygnalizował jednak taki manewr, że tutaj wiesz.
A, omijanie.
No. Teraz w lewo skręcimy na skrzyżowaniu. Także jeżeli chociaż trochę częściowo na lewy pas wjeżdżasz, tak jak w tej sytuacji z tym samochodem, to zasygnalizować wcześniej z kierunkiem, z lusterkiem.
Mhm. To trzeba sygnalizować. Mm.
Stój, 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 bo za daleko pojedziesz, będziemy jechać kołem potem.
Wiem właśnie. Mhm.
Dominika, zwolnij, zwolnij. Tu masz miejsce, zobacz, sprzęgło wciśnij teraz, za tym czarnym samochodem zaparł. Za tym czarnym pojazdem. Prostopadle przodem. Dobra, okej.
Mhm.
Teraz będziemy wyjeżdżać. Teraz zła informacja dla Ciebie jest taka, że to jest fatalna widoczność, tam z lewej jest zakręt, jeszcze ten samochód zasłania, zobacz jak tam.
Mhm.
I ten czerwony też.
No właśnie widzę.
No to trzeba teraz wyjechać, tak żeby było dobrze.
Mhm.
Także bardzo powoli, ostrożnie. Ja bym już kręcił, Dominika, wąska jezdnia. No. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. W razie czego o krawężnik możesz się trochę oprzeć, dotknąć go, bo tu z przodu się nie wyrobimy. Jeszcze do tyłu kawałeczek. Jeszcze trochę, jeszcze trochę. No i dobra. No i w lewo na skrzyżowanie.
Tutaj uważamy przeciwka.
Mhm. No.
No, dawaj, uciekamy. Mówiłem, uważamy z przeciwka, te choinki zasłaniają.
No tak.
No, idziemy w lewo teraz na skrzyżowaniu.
No.
Że chyba jedyne, co w tej sytuacji zostało, to należy po prostu uciekać z tego skrzyżowania, jak już zobaczyliśmy ten samochód.
Tak.
Zróbmy teraz poprawnie tutaj ten manewr.
No tak.
Kierunek lusterko, odstęp. Dobra. I to samo w drugą stronę. Dobra, idziemy prosto.
Mhm.
Także następnym razem przy takiej widoczności, jaka tu była, cośmy jechali w lewo, jak te choinki zasłaniały, to bym jechał wolniej i zaglądał tam, w razie czego, żeby być w stanie, wiesz, zatrzymać samochód.
Mhm.
No, co teraz?
Omijanie.
Tak jest. Lusterko i już odstęp wcześniej zaczynaj ten odstęp robić. Ok. Na skrzyżowaniu w prawo.
Mhm.
Drogą z pierwszeństwa. Gdzie będziemy jechać?
W prawo.
No właśnie. Wiesz, że na egzaminie to tutaj już egzaminator nie wydaje polecenia, gdzie jedziemy, tylko wychodzi z założenia, że no widzimy znak i musisz włączyć kierunkowskaz.
Mhm. Znakami. Mhm.
Jak nie włączysz, to będziesz miała błąd. No. A teraz na skrzyżowaniu najbliższym w lewo.
Mhm.
Dla pewności zapytam.
Mhm.
Wiemy, komu to ustępować?
Z naprzeciwka i po lewo.
A z prawej?
Z prawej też.
Czyli wszystkim.
Mhm.
Dobra, idziemy w lewo. Sprzęgło. Zasygnalizuj wcześniej zamiary.
Dobra.
Mocniej w lewo, tak Dominika, aby się nie zatrzymać, co? Blisko tego samochodu przejechałaś.
Mhm.
A nie można było się zatrzymać. Byłoby bezpieczniej. Przeciwko jedzie samochód, co teraz?
Czyli zjechać.
No zjedź, sprzęgło wciśnij.
Dobra.
I tu się zatrzymaj tyle, żeby nam było potem łatwiej wyjechać stąd.
I tutaj. Mhm.
No, lewy kierunkowskaz i ruszając, jak zawiniesz w lewo, to spójrz lewe lusterko, bo tu się dopiero odsłania droga. Okej. W zasadzie, Dominika, jak zaczynasz manewr omijania, wyprzedzania tym bardziej, ale omijania też, to powinnaś go na tyle wcześnie zacząć, że w razie gdyby coś się z przeciwka zmieniło, żebyś jeszcze mogła wrócić.
Mhm. Mhm.
A tak, no, wracamy.
No tak to.
A tak na ostatnią chwilę to tak, blisko samochodu i to już nie ma możliwości ewentualnie powrotu, zaniechania tego manewru. Sprzęgło ci się. Dobra.
Mm.
No i co, pan nam chce pomóc, dobra. Możesz mocniej w prawo, mocniej, mocniej, mocniej. Starczy. Dobra, i na rondzie będziemy chcieli zawrócić.
Mhm.
Wiemy, który to zjazd? Czwarty.
Tak.
No. Będziemy zawracać, także szykujmy się. No, tylko nogę z gazu, Dominika, zdejmij. Tutaj nie ma miejsca na ściganie się. No i co teraz?
Teraz.
Teraz bym przyspieszył przy zmianie pasa ruchu, tak.
Mhm.
Okej, teraz tak, ale już zwalniamy, bliżej lewej strony, bliżej lewej.
Mhm.
Dobrze, okej. Zawracamy czwarty zjazd.
Mhm.
Okej. Pojedziemy, Dominiko, jeszcze raz w to miejsce, gdzie to omijanie takiego sznurka samochodów robiliśmy, żeby to zrobić tak może bardziej, no, po prostu pokażę Ci, jak to zrobić, żeby było lepiej, bezpieczniej. Okej. No i teraz jak ruszymy po skręcie, no to widzimy, że tam stoi sznurek samochodów.
Mhm.
Spokojnie na prawy pas wjeżdżamy, na razie szeroko wjeżdżamy na prawy pas. Patrzymy sprzeciwko. Zdejmij nogę z gazu teraz, Dominika.
Mhm.
Lewy kierunek, lewe lusterko. I teraz już zacznij ten pas zmieniać. Większy odstęp od samochodu. Wiesz, o co mi chodzi.
Mhm.
I dalej, cały czas dalej.
Dalej.
No. Wyłączamy i jedziemy prosto, tak.
Kierunek.
No a potem to już trzeba tutaj rzeźbić, jakby coś się pojawiło faktycznie, no trzeba się chować, nie? Z kierunkiem, spokojnie. Teraz już zawiń w lewo. O, zatrzymaj samochód, zatrzymaj.
Mhm.
No, kierunek lewy. Już niech sobie ruszy ten gość.
Mhm.
Dobra. Mocniej w lewo. Ok.
Mhm. Można.
Można było przez chwilę, tak.
Tak, można było przez chwilę.
No obserwuj, jeżeli to, wiesz, to, że ten kierunek ma jest spójny z tym, że on prędkość zmniejsza i gdzie skręcał, no to trzeba działać. Na skrzyżowaniu o ruchu okrężnym zawracamy. Dobrze. Gazu dobrze. Dobrze, tylko gazu. Dobra, ok. I zawracamy czwarty zjazd. Dobrze, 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 ok.
Mhm.
Jedziemy prosto. Jedziemy prosto. No i tutaj widzimy, że pas po prawej się rozpoczyna. Wiemy, co trzeba zrobić. Dominika, na prawy pas, na prawy pas.
Tam tutaj. No naprawdę.
Na prawy, no właśnie.
Czyli tutaj.
No tutaj, tak. Bo to, może o to ci chodziło, to była linia ta przystankowa łamana, ale to jest przystanek, który jest na pasie ruchu i to jest pas ruchu normalnie.
A. Tak, tak i wiem. I można wjechać.
Trzeba nawet, bo tu na lewym pasie zobacz, oni się domagają tego, żeby nas wyprzedzić.
Mhm.
Na najbliższym skrzyżowaniu z sygnalizacją będziemy skręcać w lewo. Tak, ja bym włączył kierunkowskaz i szukamy sytuacji, możliwości na zmianę pasa ruchu.
Czyli teraz już
Tylko za blisko prawej Dominika się trzymasz, no.
za blisko prawej.
Zobacz, co się dzieje przed przejściem, zwolnij.
Pieszy.
No, nie widać go, ale pewnie tak. Dobra, no ręka sięga, dobrze, dwójkę trzeba włączyć. No i dalej szukamy okazji na lewym pasie.
Może.
BMW nam mrygnęło, widziałaś?
Właśnie nie zauważyłam, że mrygnęło.
Mrygnął światłami, tak, no. No dobra, to równoległe na pewno musimy jeszcze zrobić i jeszcze musimy się przejechać, to na pewno będziesz z tego powodu zadowolona.
Mhm. Na tą dłuższą wycieczkę, czy jakoś tak to nazwać?
No tak, no na drogę ekspresową pojedziemy, do Skarżyska i z powrotem, żeby się tam przejechać stówką.
Co wtedy? Mhm.
Siostra była gdzieś dalej na trasie? Gdzieś szybciej jechali?
Nie pytałam, ale wiem tyle, że już skończyła te. Wszystkie masz godziny wyrobione.
Wszystko już? To pospieszyli się teraz. No ale ciebie nie było 3 tygodnie, no to tak.
No właśnie, bo nie miałam jak czasu, żeby znaleźć.
No. Gazu więcej.
Co? Powoli, powoli. Dominikę tam zajrzyj za pleców, wiesz, na tę drogę dla rowerów. Mocniej kręcimy. Dobra, i prosto jedziemy. Będziemy jechać cały czas prosto. Tu za chwilę będziemy mieli pas, który będzie się kończył. Ten nasz pas, po którym się poruszamy. Trzeba będzie go wykorzystać, żeby sprawnie zmienić na pas ten sąsiedni lewy, tak jak robi ten przed nami z tą przyczepką. Obserwuj lewe lusterko, co się dzieje.
Ta Ameryka.
No właśnie, no właśnie. Trzeba się komunikować, okej.
No.